Dobrze, moi państwo. Witajcie w grze Gothic. Komentuje Filip H D. W dzisiejszym odcinku zapraszamy. Witajcie z tej strony Filip H D i witajcie w następnym odcinku Gothica. No tam właśnie gór walczy. Przeszkadzają mi te liście. No dobrze, szukam jakiś ziel. O, tu jest piekielnik i psianka. Dobra. Idzie, zabijmy. Jeszcze on. O nie, on mnie gania. O, przepraszam. Dobra.
Dzięki za pomoc. Zjawiłeś się w ostatniej chwili.
Przysyła mnie Kor Angar. Odnaleźliście jakieś ślady śniącego?
Jeszcze nie. A co z Y'Berionem? Doszedł już do siebie?
Nie, nadal jest nieprzytomny.
Musimy zbadać ten kompleks jaskiń. Po tych wszystkich straszliwych wydarzeniach nie mogę wrócić do obozu z pustymi rękami. Ale moje zdolności bojowe są dość ograniczone, a orkowie nie reagują na moją magię, jak ci głupcy ze starego obozu. Skoro przysyła cię bractwo, może pomożesz mi w badaniu tego cmentarzyska.
Pomogę ci.
To wspaniale. Z tego pomieszczenia wychodzą trzy korytarze. Powinniśmy przeszukać każdy z nich. Prowadź. Pójdę za tobą.
Tak jest, Bar Lukorze. Chociaż wspominałem, to oczywiście e, wiem, że będzie, dojdzie do bijatyki. Ale zobaczymy, że coś tam jeszcze jest. Idziesz? Idziesz. No chodź, idziemy. O. Wejdzie na tą drogę i chodź.
Ulicy z oczu. Strzała, napój. O, tam taki mieczyki mam. Chociaż mam miecz taki jaki. O, mam połowę pergaminu. Dobrze, zapiszę sobie tą grę. osiemdziesiąt. O co? Szybko uciekać! Zostaw mnie! No nie, chyba on zginął. No tutaj właśnie. Napiję się czegoś. Amulet biorę, biorę. Kociankę biorę. O, nie ma animacji do tego. Czemu się nie rusza? Ale się broni. O nie! O nie! Czekajcie. No chodźcie, jeśli chcecie. Dobra. Ej, czemu tam idę? A czemu on nie walczy? O, tam jest! Gdzie on? O, tam mi będzie. Czekajcie, może zrobię cięcie, jeśli chcecie.
O, nie atakują. Dziwne. Dobra, zapiszę tą grę. Tylko że nie będę miał czasu na zapisywanie. Cholera. O, zaczyna się. Hmm. Dobra, tych broń nie biorę, ponieważ mam już wystarczająco dużo, a chyba znam. O, idzie już.
Dalej już nie pójdziemy. Może w tych niszach znajdziemy jakąś wskazówkę.
Oczywiście. W miszach. Czemu tak się skyda? Napój. Napój. Połowa pergaminu. Kruszpach. Ech. Jakieś pisma. Połowa per... Górna, dolna. Mam.
Znalazłem fragment pergaminu.
To mi wygląda na zwój z zaklęciem orków. Niestety został przerwany na pół. Gdzieś musi być druga połowa tego pergaminu.
Mam jeszcze drugą.
Znalazłem fragment pergaminu.
Wspaniale! To druga połowa zwoju z zaklęciem orków.
Co teraz zrobimy z tymi dwoma fragmentami?
To dwie połowy tego samego manuskryptu, ale nie potrafię odcyfrować tego pisma.
To jest, może to będzie.
Po drodze znalazłem ciała świątynnych strażników. Co się stało?
Mistrz Kor Angar przysłał nas tutaj, byśmy przeszukali jaskinię. Spodziewaliśmy się znaleźć tu tylko stare groby i rozpadające się mumie. Nagle coś poruszyło się w ciemnościach i dookoła pojawili się orkowie. Nie wiem, czego tam szukali, ale ich obecność tutaj jest bardzo niepokojąca.
Gdzie są pozostali strażnicy?
Nie żyją. Nieświadomie doprowadziłem do ich zagłady. Niech śniący zlituje się nad moją duszą.
Dobra, idziemy.
Jakieś raptem dziesięć minut odcinka minęło. Albo jakieś piątka, siedem. Ale miejmy nadzieję, że zrobię jakieś cięcie.
Czekaj, to interesujące.
Cóż, nie widzę tu nic interesującego.
Cicho. Przyjrzyj się uważnie ornamentom zdobiącym tę jaskinię. Ta, to mi powinno wystarczyć do przetłumaczenia znalezionego przez nas pergaminu. Już wiem. To zaklęcie teleportacji. Wygląda na to, że można go użyć tylko w konkretnym miejscu. Dziwne.
Dobrze. I pewnie trzeba teraz będzie zapisać grę, tam będzie ork strażnik strasznie silny. I on bardzo dużo zabierze mi życia. Dobra, co wybrać? Dobra. Tam jest. Bardzo silny. osiem dwa. To będzie ich zedrzeć. Jeszcze raz. Może być cięcie, co? No to czekajcie, zrobię cięcie. No dobra, właściwie to zaczęli, zabrali się z nim walkę, ale pokonajmy najpierw tych zwiadowców. Ale wymykają się. No. No, on wymykał się. Dobrze, zapiszę tą grę. No i zrobię cięcie. Już jesteśmy.
To miejsce posiada szczególną aurę. Aurę tajemnicy.
To pomieszczenie przypomina mi obraz z naszej wizji.
Wizja. Jesteśmy już bardzo blisko celu.
Dobrze, już jesteśmy właśnie. Udało nam się zaatakować orka. No i tą grę jeszcze zapiszemy oczywiście.
Za tą ścianą. To musi być tutaj. Moje moce magiczne są wciąż bardzo osłabione. Użyj orkowego zaklęcia teleportacji właśnie tutaj, przed tą ścianą.
Dobra. Orkowe zaklęcie teleportacji. To. O, nie starczy nam. Jeszcze raz użyjmy. Dobra, tu jest kołowrót. Ale najpierw zobaczymy, co tutaj jest. Psianka, kocianka, kocianka, psianka, psianka, kocianka, psianka i psianka. Od psiaków. Może lepiej tutaj nie zbierajmy, co? Może zbierzemy. Dobra, biorę pochodnie. Są tylko grzyby. Dobra, chodźmy już. Co to jest? A, nic takiego. Dobra, tu jest kołowrót. No jesteśmy.
Znalazłeś ukrytą komorę. Mój instynkt mnie nie zawiódł.
Naprawdę znajdziemy odpowiedź na tajemnicze wydarzenia związane z przyzwaniem śniącego? To mi raczej wygląda na kolejną komorę grobowcową.
Musimy iść dalej. Prowadź. Pójdę za tobą.
Dobra. Przepraszam. Teraz tylko zapiszę tą grę, bo coś się będzie bardzo działo. osiemdziesiąty szósty. No, chodzisz? Chodź, czy to się ci przypomnę.
Nie, to nie może być prawda. To nic nie ma, tylko kurz i kości.
Krzyczy.
Nie, panie, przemów do mnie. Śniący, ukaż się swojemu słudze. Nie!
No to koniec. Teraz całkiem mu odbiło.
Tak?
To wszystko twoja wina. Twoja bluźniercza obecność rozgniewała wszechmocnego śniącego. Teraz ja będę musiał ponieść karę za twoje grzeszne czyny. Muszę złożyć ofiarę, aby przebłagać mego pana. Ofiarę z człowieka! Wtedy śniący znów spojrzy na mnie przychylnym okiem i uczyni mnie swoim sługą. Giń, niewierny psie! Ja, ja!
Ja ci przytłukę zaraz, draniu. A! Myślisz, że mnie zabijesz? Już po tobie. Dobrze, teraz skoro masz, to chcesz. Masz przechlapane. No i po, już po nim. Żal. Nie masz przy sobie żadnej rudy. Miecz śmierci. Ciekawe, ile on ma obrażeń, ten miecz. Oto miecz śmierci. No dobra. Bar Lukor całkiem zwariował. Jednym słowem. Dobrze, zregenerujmy się. Oraz manę zregenerujmy. No i co? Wyjdziemy z cmentarzyska, to może zakończmy ten odcinek. Kołowrotu nie używajmy. Jak wyjdzie, znaczy jak będzie otwarty. Dobrze, że Bar Lukor się plan jego nie powiódł się, jak gdzie usłyszałem. Znam już tą świątynię. Czy ktoś tu jest? O, nie brałem tego. Dobrze, to idziemy. Tam to jeszcze jakiś. Nieważne, chodźmy, uciekajmy. Uciekajmy, zanim nas dopadną.
I kończmy ten odcinek właśnie. Witamy w kolonii. Zobaczę, czy to... Brzytwy. O, zginęli. Nie ma nic. Ork też nie. To jest też myśliwy. No trudno, kończymy na dzisiaj ten odcinek. Jak mówiłem, w następnym spotkaniu pójdziemy do mm, Korangara i powiem mu co o tych czynach Bar Lukora, co? No dobrze, tylko zobaczę, ile żyć mi zostało. Zregeneruje się. No i co? Zapisuję tą grę. I trzymajcie się. To cześć!